Witam was wszystkich bardzo serdecznie, mam na imię Rojad, no i dzisiaj pogramy sobie w Farminga 19. Zaczynamy od tego, że deszcz pada, więc nie możemy nic robić, tylko siać. No jak widzicie, deszcz pada. To sobie tam posiejemy troszeczkę. Pracownika, no akurat już posiałem grę, to pracownik już skończył nam skończył robić, bo skończyłem, zapisałem oczywiście i skończyłem ją. Tylko jak się teraz włącz, to jest Y, to się zmienia materiał, Y się zmienia materiał siewu. I o, wyładowałem, niechcący wyładowałem na polu. Co, bo tu jeszcze nie sieje. Chciałem. Wyładowałem niechcący na polu. Czekaj, czekaj, znacznik siewu. Tu nie możemy, że tu. Jest, było. Było? Czy nie było? Musi być blisko akurat. Włącz siewnik. Zmień, włącz siewnik, użyj R. Okej, szypuje się. To znikło teraz, chyba znikło. Teraz opuść siewnik, opuszczony siewnik. Czy potrzeba jeszcze coś, żeby... No, skręcaj tak po prostu, skręcaj. Obciążenie nie będziemy opuszczać. Opuść siewnik. Gdzieś to było opuść siewnik V. Nie obciążnik, siewnik. Nie znacznik. Wyładuj nie. Włącz siewnik, włącz siewnik B. Coś robi? Nie. Ja gdzieś się patrzę, opuść obciążnik siewu. Otwórz. Włączamy. Wyjść materiał, wyładuj, otwórz pokrywę, opuść siewnik, znacznik siewu, zmień prędkość, włącz siewnik. I tu się coś zmieniło. Opuść obciążnik. Nie znacznik siewu, tylko opuść obciążnik.
Jak się teraz... Włącz siewnik, zatrudnij pracownika, albo zatrudnij pracownika, bo... Włącz siewnik. Znacznik się wyłącz, włącz, wyłącz, włącz, jest włączony teraz. I teraz opuść siewnik, gdzie jest? Gdzie jest opuść siewnik? Otwórz pokrywę, opuść, obciągnij, znacznik siewu. B. B się włączy i wyłącza. Opuść, obciągnij, otwórz pokrywę, siewu, wyłącz, wyłącz, wyładuj, wyładuj, coś się tu zmienia. Łącz siewnik włączony. Ach, no bo niech pracownik robi nam. Co tam mamy? Niech robi nam pracownik. Deszcz pada, więc nie mogę zatrudnić pracownika. Tutaj też nic nie mogę zrobić. Teraz będzie pochmurna pogoda. Ja chciałem zobaczyć, jak się włącza siewnik. Dobra, teraz zwolnimy pracownika. Dobra, tak prosto, żeby się jechali. Chciałem akurat na tym polu robić coś. Opuść siewnik. B, włącz siewnik. Teraz jest włączony? Robi? Robi. O, wiem jak. Czyli jak jest tam wyłączony, zrobione, na wyłączone, to trzeba włączyć. To jest, jak jest wyłączone, to jest włączone. To jest taka logika moja. Jak przestanie pada, to będę robił, jeszcze pada. No cóż, jest jeszcze noc. Będzie ciemno. No i ciemno jest. Na razie nie mogę włączyć świateł. O, jeszcze bardziej ciemno. Na razie nic nie widzę. No dosłownie nic nie widzę. Ale nic zapalone nie. Jak się włącza światła? Dobra, pracownik włączył światła.
I robimy. Co to? Czemu tak szybko jedziesz? Dobra, zatrudnimy pracownika. Raczej. I tutaj też zatrudnimy pracownika. Dobra, i tutaj też zatrudnimy pracownika, żeby włączyć światła. B włączamy. I jedziemy. I jedziemy skosić to pole. Na szybciora. <clears throat> Dobra. Tu skręcamy. Tu się coś sypie się, ale już się nie sypie. No, widziałem. Tam rurą się sypie coś. To dobry znak, że zbiera te plony. Pensja pracowników 16 dolarów. Będzie pensja ogólna za robienie. Wynajem maszyn. Chyba. Teraz będzie taka pensja. Czy nie? A, mało. Mało. Za robienie. A w sumie to mogłem zastopować czas. W sumie to czekaj, jeszcze skultywujemy te pole. Zatrudnimy sobie pracownika. Tu niech robi. Dobra, jeszcze skoszone jest, czy nie? B. Aha. Dobra, tak skręcamy. Zatrudnijmy sobie pracownika tutaj. H. Niech pracownik robi, tylko trzeba jeszcze skultywować te pole. Na 25. Mhm. To jest posiane, a ja będę niszczył polony. Nie niszczę. To jest dość dobre. Skultywujemy od razu te pole. H.
Który robi nam. Ale będzie pełne, więc sobie przejedziemy tym kombajnem H, zwolnimy pracownika i B robimy. Bo zaraz to skończymy to robienie na tym polu. I zaczniemy drugie pole. A tam zaraz będzie pełne, a tam zaraz będzie pełne. Tak mi się wydaje. Tak. Pracownik zakończył pracę. Chyba ten, co sieje, zakończył pracę. To wszystko, oddalimy kamerkę. Pensja pracowników. Co to mogą zatrzymać czas? Ale co? Będę czekał, aż pole się posieje. O, jak wino się zrobiło teraz. Zupełnie to chmury są. Raz winnie, raz ciemniej. Pewnie chmury. No i jeszcze raz podjadę. No i wezmę to na raz, czy nie wezmę to na raz? Ale się zrobiło jasno. Wezmę, czy nie wezmę? Wziąłem, dobra. Dobra, idziemy szybciej. I robimy na tym drugim polu. To jest soja. Wszędzie soja będzie posiana. H. A poczekaj, stój. H. O, tu jest zrobione. Tu zaraz będzie pełne, więc sobie podjadę tym siewnikiem do... Tam, gdzie robi kultywatorem podjadę sobie. Tu jest już zrobione. Mhm. To jest takie same maszyny, więc chyba będzie tak samo. Mogę to wcześniej pomyśleć o tym, żeby robił.
Mam nadzieję, że sobie nie będą przeszkadzać te maszyny. Ha, niech pracownik robi. A tu zaraz będzie pełne. Jest ile? 96%, no dobra. Sobie podjedziemy. Chwilę zatrzyma się praca. Nie chcą się plony. O, już pełne jest. Tu jak wsypię. Mhm. Sypię, sypię, sypię i sypię. Ale tak mało pole ma. Bo odjedziemy sobie tym. Gdzie będziemy mu przeszkadzać. Dobra. Kombajn tak jedzie. Siewnikiem siewnik jest. Nie, chyba sobie nie przeszkadzają te maszyny. Dobra. Kombajn zwolnimy pracownika i jedziemy sobie kombajnem. B. Dobra. Właściwie to zatrzymajmy czas. Nie, tam. Nie będziemy zatrzymywać czasu. To są małe pola. Na farmingu 17 miałem ogromne pola. To było też ciężko. A, już wiem, dlaczego to jest ten. Już wiem, dlaczego są ciemniejsze obszary. Bo to jest te. Bo to jest sieczka się robi za tym kombajnem. No. Myślałem, że to jakieś plony są blisko, a tu sieczka się robi za tym kombajnem. To jest dość ciekawe. Teraz znowu zacznie padać. Mhm. Mogłem wziąć inne zadania. Ciekawe, czy te sprzęty się niszczą. Nie, nie niszczą, tylko dnia. No może chyba, no, mi się wydaje, że niszczą, że sprzęty. Jak jest na wolnym wybiegu, jak deszcz pada. Ale ciekawe, czy te wynajęte sprzęty się kasują po zadaniu wykonanym. Swoją drogą. To jest dość ciekawe.
Dobra. Skończymy to pole. No i znowu zacznie padać. No i znowu przerwana praca, bo będzie padać. Muszę to szybko skończyć. A właściwie to zatrzymamy czas. Zatrzymamy czas. Dopóki nie będzie padać. O, tak. Zatrzymaliśmy teraz czas. I dam nadzieję, że teraz nie będzie padać. Ale co? Jak to wygląda na tym polu? Tam już trochę urośnięte jest. To już połowa pola jest urośnięta, a połowa pola stoi w miejscu. To jest ciekawe. Dobra, skończę to pole. Zacznę to drugie pole już przyspieszonym czasem. Żeby nie czekać za plonami. To zaraz dwa skończy tyle. Jeszcze chyba 4 podjazdy będą. A ciekawe, ile kosztuje te największe pole, co tam w przejazd. Pracownik to będzie robił. Ile kosztuje to największe pole? Jakie jest? Ósemka. Z, Z, Z. Milion. A te mniejsze? No to już tani. To bym kupił chętnie. Te wszystkie pola. Ha. Co ty robisz, pracowniku? Jeździsz na polach? B. Co on robi, ten pracownik, to ja nie wiem. Pomoc jest to zablokowana, ale gdzie to ja nie wiem.
Chyba ten pomocnik z tej kultywatora i z tego siewnika. Wow, 33. Aha, bo pełne. Jak wysunąć rurę teraz? Wybierz, tak. Wysuń rurę, o. Pełny już jest. I to powinno być tutaj. Stój. Sypię. Sprawa z ziemniakami. To są ziemniaki, tak? Aha. 4000 zostanę. Abym mógł dostać więcej za to. Co to jest właściwie? To plus to, a to? Może nawożenie, zbiór plonu, nawożenie jest trochę tańsze. Nawożenie, transport. Mam przetransportować jeszcze. Więcej nie mam misji. Prasowanie bel. Prasowanie bel? Aha, bo to są te maszyny. To już ileś tam tych maszyn jest. Dobra. Pełne. Zatrudnimy sobie pracownika tutaj. I przenieśmy to do magazynu. To jest dobry plan. Jak będziemy mieć więcej kasy, to kupimy sobie tirowce i wszystko sprzedamy. I muszę przy tym być. Jak się wsypuje. No dobra. Zapiszmy sobie grę. Tu. Zapisz grę. Dobra. To ja się z wami żegnam. Żegnam was jak zwykle Rojad. Trzymajcie się i cześć. Do następnego odcinka. Pa!